dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wicku. Gramy jak co roku w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu. Zapraszamy bardzo serdecznie od godziny czternastej. Pokazy przygotowane przez najmłodszych mieszkańców gminy Wicko, przez starszaków aż do seniorów. Mamy tutaj propozycje dla każdego, mnóstwo ciekawych rzeczy do wylicytowania. Mamy prezenty od pana ministra finansów, pana Mateusza Szczurka, włącznie z wizytówką osobistą, zatem kto taki dar posiędzie, będzie mógł spokojnie dzwonić i pytać, co w przyszłym roku ciekawego w finansach państwa. Mamy ciekawy zestaw puzli przy, od pana prezydenta, e, puzzle z Pałacem Prezydenckim, listy również, certyfikat autentyczności, zatem ciekawe sprawy, a oprócz tego mnóstwo fantów przygotowanych przez naszych mieszkańców, taki dar serca od każdego w słusznej sprawie. Zatem bardzo serdecznie zapraszamy. Gramy od godziny czternastej, godzina dwudziesta to światełko do nieba, ale wcześniej mnóstwo ciekawych rzeczy, zatem przybywajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie zapraszamy.